Z takich rzeczy organizacyjnych, tak jak pan wspomniał, żółte kartki wypada na Martinez i yy, bez jak gdyby jego absencja jest tylko taka widoczna, pozostała część kadry na ten moment wszyscy są do dyspozycji. Po pierwsze, nie jestem trenerem Legii, więc nie będę mówił, co to znaczy optymalny skład zespołu Legii. Legia ma dzisiaj kadrę bardzo szeroką, jak popatrzymy, mówimy nieoptymalny skład, natomiast ta kadra, tak jak wspomniałem, jest bardzo szeroko oparta na reprezentantach nie tylko naszego kraju, ale i całej Europy i nie tylko. Więc wtedy w tych dwóch spotkaniach, które pan wymienił, na pewno y, y, trener wystawił dwie inne jedenastki, więc myślę, że na ten moment y, będzie sytuacja całkiem inna. Legia jest w innym miejscu niż była. Jesteśmy po przerwie na y, czas dla reprezentacji, więc myślę, że to są inne sytuacje i nie ma co do nich wracać. Natomiast druga część pytania, tak, chcielibyśmy bardzo wykorzystać i to wcale nie patrząc jak gdyby na to, jakim składem wyjdzie Legia, natomiast znamy swoją wartość i to, to co przed chwilą powiedział Mariusz. Legia jest mistrzem Polski aktualnym, czyli naszym najlepszym kraj, nasz, naszym, na ten moment najlepszym yy, zespołem na ten rok, ale to wcale nie znaczy, że jedziemy tam, yy, cel jest jeden, grać jak najlepiej i zdobyć punkty, więc niezależnie od tego, jaki trener Urban wystawi skład. Wierzymy w siebie, wierzymy w nasz zespół. Wiemy, że będzie bardzo ciężko, ale jest to zadanie realne. Znaczy pamiętajmy, że Matej to nie jest zawodnik, jak gdyby którego nie znamy. To jest zawodnik, który jest z nami od dłuższego czasu, jest integralną częścią naszej jedenastki, naszego składu wyjściowego. To jest tak, że mamy siedemnaście osiemnaście nazwisk bardzo podobnych i yy, z których, z których cały czas jak gdyby, yy, których, z których cały czas korzystamy i bardziej bym to nazwał rotacją po prostu na dany mecz, yy, zarówno w mikrocyklu tygodniowym poprzedzającym dane spotkanie, jak również ze względu na urazy czy formę danego piłkarza. Staramy się wystawić optymalną jedenastkę. Matej, Paweł Czyczman, który wyszedł w podstawowym składzie. Nie są to zawodnicy, jeszcze raz powtarzam, których nie znamy, których nie znamy wartości. Są tam podstaw-, są to podstawowi piłkarze Piasta Gliwice, a czy wystąpią w niedzielnym meczu, mamy jeszcze trochę czasu i podejmiemy decyzję. Uważam, że chociaż ostatni mecz nie do końca toczył się po naszej myśli, zarówno gra, jak i wynik nie są, nie jest to odzwierciedlenie tego, tego Piasta, którego chcielibyśmy, którego chcielibyśmy i zdajemy sobie sprawę, że w niedzielnym spotkaniu musimy się wznieść my, wszyscy na wyżyny. Musimy być maksymalnie przygotowani nie tylko taktycznie, fizycznie, ale również mentalnie, wierzyć, wierzyć w siebie, wierzyć w nasz sukces. I tak jak mówię, jeżeli to wszystko zachowamy, jesteśmy w stanie naprawdę zagrać zarówno dobre spotkanie, zarówno jakościowe, jeżeli możemy tak mówić, ale i zdobyć punkty, które są dla nas bardzo ważne.
sytuacji, w jakiej jesteśmy. W tym sezonie byliśmy blisko, no brakło nam parę minut, ale to zbieraliśmy doświadczenie. Myślę, że teraz jesteśmy zespołem bardziej dojrzałym. Będziemy się starali jak gdyby zagrać podobnie, natomiast skorygować szczególnie końcówkę spotkania. Natomiast myślę, że Piast pokazuje, że nie jest oparty na indywidualnościach. Stanowimy kolektyw, stanowimy zespół, nad tym pracujemy, że na bazie zespołu chcemy kreować jednostki, kreować piłkarzy. I na pewno ten mecz nie będzie inny. Będziemy, wiemy, jak mamy grać, wiemy, co się można nas spodziewać, staramy się być zespołem przewidywalnym. I takie spotkania, jak te, które nas czeka w najbliższym czasie, nie powinno zmieniać wizerunku klubu, wizerunku klubu, wizerunku jakości naszej gry, którą prezentujemy od pewnego czasu.